Wzmocnić je czym prędzej i nie żałować przy tym siły. Niech zabrzmi znów w Zielonej Górze, tak jak przed laty pieśń przyjaciół. Pewnie by wielu żyło dłużej, gdyby ich język znał Protasiuk. Ludzie przecież nie są tacy źli, więc po co mnożyć teorie spiskowe? Świat wygląda całkiem nieźle, gdy patrzeć nań przez szkło kontaktowe. Miarą kultury i postępu stosunek jest do adwersarzy. Nas nikt nie wrzuca do ustępu, nie strzela się do dziennikarzy. Ci zresztą wiedzą już, jak słowem obronić rację stanu polską. Lepiej być żywym Miecugowem niż przyzwoitą Politkowską. Ludzie przecież nie są tacy źli, więc po co mnożyć teorie spiskowe? Świat wygląda całkiem nieźle, gdy patrzeć nań przez szkło kontaktowe. Gdy już przeniosą nam stolicę do leśniczówki w ruskiej budzie, gdy spod pałacu znikną znicze i krzyż zabiorą światli ludzie, gdy wyzwą cię od oszołomów, wreszcie tajniaków naślą rano, pamiętaj, ty tu jesteś w domu, a oni długo nie zostaną. Ludzie przecież nie są tacy źli, więc po co mnożyć teorie spiskowe? Świat wygląda całkiem nieźle, gdy patrzeć nań przez szkło kontaktowe. Dziękuję.
Ojca Tadeusza.